Cześć, ja jestem Marcin Krasuski. Jestem absolwentem Instytutu Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach w specjalności archiwistycznej. Obecnie jestem doktorantem Szkoły Doktorskiej tejże uczelni oraz pracownikiem Archiwum Państwowego w Siedlcach, co jak myślę widać, że znajduje się w magazynie archiwalnym. Moje wspomnienia z zajęć, ze studiów były bardzo pozytywne. To oprócz nawiązania wielu znajomości, spędzania w dobrym towarzystwie czasu, to także bardzo ciekawe zajęcia prowadzone. To nie było tak, jak sobie wyobrażałem po ukończeniu liceum i wyborze studiów, że to będą zajęcia takie podręcznikowe, przekazywana wiedza w myśl podręczników, jakieś prezentacje, notowanie, potem skrzętne rozliczanie tego. Nie, zostałem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ wykłady oraz ćwiczenia bardzo często wyglądały w postaci dyskusji, dyskusji myślowej na temat no, prowadzonych zajęć. Oczywiście była teoria, była teoria przekazywana, bez niej ani rusz w archiwistyce. Kiedy chcemy wiedzieć o takich rzeczach jak zespół, zasób, to musimy wiedzieć, co to jest. Ale właśnie forma prowadzenia tych zajęć w postaci takiej dyskusji, takiej możliwości wymiany myśli, weryfikowania tego ze stanem rzeczywistym sprawiła, że spędziłem te studia będąc osobą bardzo zaciekawioną. Dzięki wykładowcom, dzięki sposobi, sposobowi prowadzenia tych zajęć. Na pewno się nie nudziłem i myślę, że wy też byście się nie nudzili. Jak w trakcie studiów także podjąłem się wolontariatu w Archiwum Państwowym w Siedlcach, co gorąco polecam każdemu z was, ponieważ pozwoliło mi to zweryfikować poznaną tą teorię, wiedzę teoretyczną na studiach z praktyką. Wielu rzeczy nie byłem w stanie zrozumieć bez praktycznego podejścia, bez poczucia tego na miejscu, w archiwum, jak to wygląda. To było także doświadczenie. Zebrane ogromne doświadczenie.
Prawie dwa lata byłem na wolontariacie tutaj w trakcie studiów licencjackich, więc to jest duży plus jak dla mnie w zrozumieniu tego, czym jest archiwistyka. Dzięki temu doświadczeniu także dziś mam możliwość pracy w archiwum oraz rozwijania swoich pasji związanych z nauką historyczną, z archiwaliami, z wiedzą przekazywaną w źródłach, w materiałach archiwalnych. No i mogę tak szczerze powiedzieć, że poniekąd spełniłem swoje marzenia, spełniłem swoje pasje i dalej je spełniam. Dużo mi to dało w moim życiu, bardzo ciekawego, ciekawych ludzi, których poznałem. Oraz gorąco polecam studiowanie na Instytucie Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego. Ja to dobrze wspominam i myślę, że wy także będziecie.
Absolwentem Instytutu Historii Akademii Podlaskiej w Siedlcach ukończyłem specjalność archiwalną i współczesne stosunki międzynarodowe. Podczas studiów miałem możliwość poznania warsztatu, nabycia umiejętności w zakresie archiwizacji dokumentacji, zarówno praktyki, jak i doświadczenie w pracy w kołach naukowych, w wyjazdach na konferencje, różnego rodzaju zaangażowanie w życie społeczne studentów wpłynęło na to, że dosyć szybko, jak i większość moich rówieśników, uzyskałem zatrudnienie zawodowe. Pracowałem dotąd między innymi w Archiwum Państwowym, w Archiwum Wyodrębnionym, obecnie pracuję w Archiwum Samorządowym. Studia w Siedlcach dały mi możliwość samorealizacji, rozwoju. Dzięki temu nabyłem umiejętności w zakresie animacji lokalnej społeczności, prowadzę archiwum społeczne, ocalamy od zapomnienia. Tutaj za mną będący cmentarz tatarski w Studziance koło Białej Podlaskiej, zbieramy wspomnienia. Jestem redaktorem lokalnego kwartalnika dotyczącego mojej miejscowości. Opanowanie warsztatu pracy historyka archiwisty i stałe doskonalenie się albo realizacja jest takim nadrzędnym celem, zarówno zawodowym, jak i prywatnym. Naukowo praca, pisanie tekstów, artykułów, prezentowanie swoich badań na konferencjach krajowych i międzynarodowych bardzo wpływa na samorealizację. Prowadzę też warsztaty odkrywania przodków, poszukuję dla wielu osób, rodzin, którzy nie mogą sobie poradzić w znalezieniu swoich przodków. Poszukuję także zawodowo akt zlikwidowanych instytucji, zakładów pracy i pomagam dla ludzi odchodzących na emeryturę uzyskiwanie tych dokumentów. Odbywam wielokrotnie wizyty w archiwach krajowych, zagranicznych i prowadzę lekcje żywej historii, rekonstrukcje, gry terenowe, Angażuję się na rzecz poznania lokalnej historii, współpracuję z młodym pokoleniem, mam pewien wpływ na jego rozwój i samorealizację. Także działania, które podejmuję, wpływają na kreowanie i promocję regionu, a co za tym idzie, idzie, wpływa to też na jakąś swego rodzaju rozpoznawalność, można powiedzieć sławę, nie tylko w mediach, ale też w szeroko rozumianej lokalnej społeczności. Bo historia daje to, czego nie daje rzeczywistość.
Dzień dobry. Nazywam się Piotr Czyż i jestem doktorantem w Instytucie Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Obecnie znajduję się na terenie dawnego założenia dworsko-parkowego rodziny Zamoyskich z Włodawy, Różanki, który został zniszczony w sierpniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku podczas ofensywy wojsk austriacko-węgierskich, które szły na wschód, a teren, pałac, zabudowania gospodarcze zostały zniszczone właśnie podczas bitwy pod Włodawą czternastego siedemnastego, czternastego siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Po pałacu nie zostało nic. Zostały fundamenty, bastiony pod tarasami i nic poza tym. Ale za mną znajdują się zabudowa-, dawne zabudowania gospodarcze. Ale przede wszystkim zachęcam Państwa do podjęcia studiów historycznych, czy to pierwszego, czy drugiego stopnia w Instytucie Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego. Tutaj zyskają Państwo wiedzę do, m-, teoretyczną oraz początki wiedzy praktycznej, jeżeli chodzi o podję-, studia historyczne, archiwistyczne bądź pedagogiczne. Bo takie mamy specjalizacje u siebie w Instytucie Historii. Obecnie jestem pracownikiem merytorycznym Muzeum Ziemiaństwa w Dąbrowie, oddział Muzeum Regionalnego w Siedlcach, ale wcześniej pracowałem w Muzeum Ziem-, w Muzeum Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego we Włodawie, obecny zespół synagogalny we Włodawie, ale także w Muzeum Józefa Ignacego Kraszewskiego w Romanowie, ale także w Muzeum Polaków Ratujących Żydów podczas drugiej wojny światowej imienia rodziny Ulmów. I trafiłem z powrotem na Podlasie.
Nazywam się Kamila Dominiak. Jestem absolwentką kierunku historia, specjalność archiwistyka i zarządzanie dokumentacją. Studia ukończyłam w dwa tysiące dziewiątym roku na ówczesnej Akademii Podlaskiej w Siedlcach. Dodatkowo dwa lata później ukończyłam jeszcze studia podyplomowe zastosowania informatyki na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym. Historia zawsze była moją pasją, dlatego zdecydowałam się na ten kierunek studiów.
Na uczelni trafiłam na wspaniałych, pełnych pasji wykładowców, którzy byli moimi pierwszymi przewodnikami po świecie historii i archiwistyki. Spotkałam także ambitnych, aktywnych i zaangażowanych studentów, z którymi realizowałam różne projekty, między innymi w wolontariacie studenckim oraz kołach naukowych. W Studenckim Kole Naukowym Archiwistów, którego przez rok byłam wiceprezesem, organizowaliśmy różne sympozja, warsztaty, objazdy naukowe, wystawy, braliśmy udział w konferencjach naukowych oraz przygotowywaliśmy referaty do publikacji. Dzięki studiom przeżyłam także największą przygodę mojego życia. Studia, semestr studiów na Uniwersytecie w Viterbo we Włoszech w ramach programu Erasmus. Wiedza zdobyta na studiach dała mi możliwość pracy w zawodzie. W dotychczasowej karierze zawodowej pracowałam w Archiwum Wojskowym w Oleśnicy, Archiwum Państwowym w Warszawie, Narodowym Archiwum Cyfrowym, a aktualnie od ponad pięciu lat jestem pracownikiem Ministerstwa Finansów w Wydziale Zarządzania Obiegiem Dokumentów i Archiwum. Zajmuję się systemem elektronicznego zarządzania dokumentacją. Mam poczucie, że zarówno ja, jak i inni absolwenci siedleckiej uczelni jesteśmy dowodem na to, że młodzi, ambitni, z małych ośrodków mogą wiele. Dlatego polecam Państwu studia na Uniwersytecie Humanistycz- Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach na kierunku historia, specjalność archiwistyka i zarządzanie dokumentacją.
Drodzy tegoroczni maturzyści, no przed wami dosyć trudny rok, a właściwie trudny rok bardzo ważnych wyborów. Um, nie dość, że musicie zdać maturę, to jeszcze tak naprawdę musicie dokonać, de- podjąć decyzję w zakresie studiów, jakie chcecie realizować, a decyzja ta, nie ukrywajmy, będzie rzutowała na całą resztę waszego życia. Um, moi drodzy, dziewiętnaście lat temu, dokładnie dziewiętnaście lat temu stałem przed podobnymi dylematami i wyborami jak wy. Zdawałem maturę i zastanawiałem się, co robić dalej. Zastanawiałem się również, co robić dalej pod kątem tego, czy robić to, co lubię, co jest moją pasją, czy może pójść w kierunku koniunktury, takiego pragmatyzmu i wybrać coś, co da mi um, dobrą płacę, dobrą pracę. Pytanie tylko, czy da mi na pewno pełną satysfakcję, bo nie ukrywam, że w życiu ważne jest, żeby robić to, co się lubi, to, co stanowi dla człowieka pasję. Wtedy do pracy nie chodzi się jak do pracy, czy nawet jak do roboty, tylko chodzi się tam, żeby się spełnić, a ta praca wypełnia w taki ciekawy sposób ludzkie życie. Zdawałem na dwa kierunki, na trzy uczelnie. Na Uniwersytety Warszawski, Lubelski, do obydwu zdawałem na prawo, i na ówczesną Akademię Podlaską, dzisiejszy Uniwersytet Przyrodniczo-Humanistyczny, na historię. Dostałem się na wszystkie te kierunki, na wszystkie te uczelnie. W domu chyba po cichu liczono na to, że wybiorę prawo, no właśnie z racji tego bardziej praktycznego podejścia. Ja prawo lubię oczywiście, ale nie ukrywam, że to historia stanowiła od zawsze moją olbrzymią pasję. No i tak się złożyło, że wybrałem historię. Było to trochę zaskoczeniem dla wielu osób. W moim domu moi rodzice przyjęli to dosyć dobrze. E, moja mama po latach powiedziała, że właściwie nie była zaskoczona taką decyzją, spodziewała się jej, bo wiedziała, że historia jest moją pasją, a znała również moje podejście do życia i wiedziała, że będę chciał robić to, co lubię, a nie koniecznie do pracy się przymuszać. E, oczywiście można zadać sobie pytanie, dlaczego wybrałem Akademię Podlaską, dlaczego wybrałem Siedlce, mając do wyboru Warszawę i Lublin. No wbrew jakimś takim obiegowym i nie ukrywam stereotypowym opiniom, e, Siedlce wcale nie były i nie są złe. Oczywiście zrobiłem sobie wówczas małe rozpoznanie e, i dowiedziałem się, kto tak naprawdę pracuje, jak wyglądają te, na tej uczelni, kto prowadzi te studia, jak wygląda e, kadra profesorska. I ku mojemu olbrzymiemu zaskoczeniu okazało się, że większość moich przyszłych profesorów w Akademii Podlaskiej to osoby, które pracują na uniwersytetach właśnie i w Warszawie, i w Lublinie, i w wielu jeszcze innych miastach, a więc na pewno dysponują tą samą wiedzą, potencjałem i przede wszystkim energią i tak samo będą ją przekazywać w Siedlcach, jak przekazują ją w Warszawie, w Lublinie czy gdziekolwiek indziej. No i zdecydowałem się, wszedłem do Akademii Podlaskiej. Co dały mi te studia? Drodzy Państwo, szereg rzeczy, które stanowią dzisiaj taki bardzo ciekawy element nawet do wspominania. Przede wszystkim w Instytucie Historii um, od zawsze panowała, panuje taka atmosfera bliskości. Um, prowadzący nigdy nie dystansowali się od studentów, zawsze można było z nimi porozmawiać, podejść, czy to na interesujący nas wątek, który był poruszony na wykładzie, czy nawet na jakiekolwiek inne rzeczy z takich bardziej życiowych, które nas interesowały, nawet w przypadku jakichś decyzji, które chcieliśmy podejmować. Studia w Akademii Podlaskiej na kierunku historia to również przyjaźnie zawarte na całe życie, które kontynuowane są zresztą przecież do dziś dnia. Żeby nie być gołosłownym, e, Kiedy skończyłem studia magisterskie, zostałem magistrem historii, postanowiłem kontynuować naukę. Rozpocząłem studia doktoranckie, a właściwie wtedy jeszcze nawet takowymi one nie były, czy tak ich nie określano. W dwa tysiące dwunastym roku obroniłem doktorat na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym, również z historii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku um, otrzymałem stopień naukowy doktora habilitowanego w zakresie nauk humanistycznych. Jestem historykiem. Od dwa tysiące dziesiątego roku pracuję na Wojskowej Akademii Technicznej. Pełniłem tam różne stanowiska. Byłem ostatnio kierownikiem pracowni historii i wychowania. Od pół roku jestem zastępcą dyrektora do spraw naukowych Instytutu Organizacji i Zarządzania. Muszę przyznać, że się spełniam. Robię to, co lubię. Moja praca jest moją pasją. I zdecydowanie, jeśli miałbym dokonać ponownie wyboru kierunku studiów, to wybrałbym historię na Uniwersytecie Przyrodniczo-Humanistycznym w Siedlcach, w Instytucie Historii, bowiem to te studia mnie ukształtowały, te studia spowodowały, że robię to, co robię, że jestem tu, gdzie jestem i że się spełniam. I jeśli miałbym wam cokolwiek polecić, to właśnie polecam studia z historii w Instytucie Historii Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Tam naprawdę wychowują na porządnych ludzi i ludzi, którzy umieją odnaleźć się na rynku pracy i w tej naszej czasem trudnej rzeczywistości. Także polecam.